Jakie spotkają Cię wyzwania w różnych typach projektów? Każdy projekt jest inny, tak mówi teoria, natomiast ci, którzy dostatecznie długo żyją i dostatecznie dużo widzieli, wiedzą, że te unikalne projekty dałoby się tak posortować na różne kubki. Co więcej, wiedzą o tym, że te różne kubki projektów będą miały trochę podobne wyzwania i o tym dzisiaj chcę powiedzieć. Może aż tak długo, <laughs> jak niektórzy nie żyję na świecie, ale dostatecznie dużo projektów widziałem, żeby podzielić się naszymi doświadczeniami. Ja nazywam się Marcin Guzik. Na kanale Zarządzanie Projektami kropka p l opowiadam właśnie o wyzwaniach różnych projektów, ale oprócz tego z nimi mierzę się, prowadząc firmę doradczą TenStep Polska. Z grubsza można by było powiedzieć, że projekty są inicjowane albo problemem, który trzeba rozwiązać, albo u źródeł projektu stoi szansa, którą chcielibyśmy wykorzystać, albo jest trzeci jeszcze typ, miks. Jest i problem, i szansa. Pojawia się problem, ale gdybyśmy coś ogarnęli, to szansa się rodzi sama. No i teraz przyjrzyjmy się, jak to działa. Jeżeli pojawi się problem, to po problemie, jeżeli pojawi się szansa, to po zidentyfikowaniu tej szansy powinniśmy dobrze zdefiniować, na czym ten problem polega i na czym ta szansa polega. Bardzo często widzę pomijanie tego faktu, że różni ludzie myślą inaczej o problemie, postrzegają go inaczej, czy szansę widzą inaczej. Nie rozmawiamy o tym w projektach, w związku z tym niektórzy rozwiązują zupełnie inne zadania, będąc w tym samym projekcie, w tym samym zespole projektowym. Więc ten etap definiowania, co de facto jest do zrobienia, na czym polega nasz problem, na czym polega nasza szansa, jest nieodzowny. Następnie najczęściej w projektach gdzieś tam się dokonują jakieś tam analizy sytuacji problematycznej, czy tam tej szansowej, próbujemy sobie tam ogarnąć, co, co na co wpływa, ile co może kosztować. Wypracowujemy jakieś rozwiązanie, idziemy do zarządu. Zarządzie, proszę, to jest rozwiązanie naszego problemu. Zarząd mówi, spoko, proszę jechać, robicie. Zaczyna się element wdrożeniowy, wdrażacie te swoje rozwiązania wypracowane na podstawie analizy i definicji i oczekujemy, że będzie ulga, jeżeli to była inicjacja poprzez problem, bądź oczekujemy korzyści, która stała za zainicjowaniem naszego projektu. Przyjrzyjmy się teraz, jak te typy wyglądają. Typ pierwszy, projekt inicjowany problemem. Tu masz najczęściej łatwiej, dlatego że ten problem, jeżeli on jest faktycznym problemem, boli. Jeżeli to są zbyt wysokie koszty eksploatacji, zbyt wysokie koszty logistyki, zbyt wysokie koszty fluktuacji pracowników i tego, że tam jak chcesz mieć stówę, to musisz zatrudnić sto pięćdziesiąt, bo wiadomo, że jedna trzecia ci i tak odejdzie.
Jeżeli masz ten problem, to codziennie czujesz ten problem i nikt nie będzie kwestionował, że go trzeba rozwiązać. Więc w tym sensie projekt, który jest inicjowany na podstawie problemu, jest trochę łatwiejszy w zarządzaniu, bo nie ma raczej takiego albo zbyt wielu takich, którzy powiedzą, to nie jest problem. Jeżeli mamy problem w firmie, to ten projekt ma zdecydowanie wyższy priorytet, ma łatwiej w różnych rzeczach. Ale też ten problem może napotkać na różne wyzwania. Po pierwsze, mamy presję na to, żeby działać, no bo jest problem, to nie myśl, chłopie, tylko do roboty. Czyli jest presja na działanie, a nie presja, nie, nie ma presji na to, żeby porządnie przemyśleć to działanie. Projekty inicjowane problemem najczęściej są z tą presją y, związane od samego początku. Jest ciśnienie, żeby to rozwiązać. Drugie wyzwanie, które w takich, projek- takich projektach jest częste, wspominałem o tej definicji, że niektórzy interesariusze albo niektórzy uczestnicy mogą celowo pokazywać, że ten problem trochę inaczej wygląda. To nie to dokładnie, o co chodzi zarządowi. Nie, oni są trochę niezorientowani. Panie, to nie tak, to zupełnie inna kwestia tutaj działa. Ja wiem to lepiej. Często u podstaw takiej postawy stoi, że gdybyśmy przyjęli, że ten problem polega na tym, że X, Y, Z, to wyszłoby w końcu na etapie na przykład analizy, że to jest wina mojego działu. Więc są takie typy, które za wszelką cenę będą unikały jasnego, klarownego zdefiniowania, na czym ten problem polega. I to też może być drugie wyzwanie. Rozwiązać problem to każdy by chciał. Każdy zarząd chciałby, żeby ten problem był rozwiązany. Natomiast zdecydować o wydaniu pieniędzy, zdecydować o przeszeregowaniu ludzi, zdecydować o zamknięciu fragmentu zakładu, który na przykład te, te, te koszty generował, to już jest trochę bardziej kłopotliwe. W związku z tym istnieją ona, ja nie wiem, czy to jest typowe w przypadku yy, tylko problem, znaczy to nie jest typowe tylko i wyłącznie dla tego typu projektów, ale niechęć do podejmowania decyzji tu szczególnie może być i mieć duże znaczenie. No i ostatnie wyzwanie, które możesz mieć, to jest taki, że ty przychodzisz z takim poczuciem świętego Jerzego, który idzie właśnie szukać smoka, no a ktoś ci powie, ale to jest twój problem, twój smok, ty sobie tam szukaj go i walcz. To w naszym, w naszym dziale wszystko jest okej, dlaczego ja mam ci dawać ludzi? Albo okej, tak ja rozumiem, to jest bardzo ważny problem, należy go rozwiązać, dam ci pracowników do twojego projektu, no i daję tam pana Miecia, który jest miesiąc przed emeryturą. W sensie może być tak, że suboptymalizacja, czyli to, że tam te wszystkie silosy się martwią o siebie głównie, może doprowadzić do tego, że jeżeli problem nie jest bezpośrednio mój i ja nie odczuwam jego skutków, to nie będę chciał w tym uczestniczyć, to ty sobie radź i ty spełniaj te oczekiwania zarządu. Prawdę mówiąc, takie projekty się ciekawie robi, fajnie robi, dlatego że oczywiście jak rozwiążesz ten problem, no to masz Faktycznie opinia osoby, która wyratowała firmę od jakichś tam dużych kłopotów. Jeśli pokonasz te wyzwania, to masz na to szansę. To nie jest tak, że w każdym projekcie tego typu wyzwania napotkasz. Tak jak powiedziałem, może być też tak, że to, że to jest problem, to ci otworzy wszystkie drzwi, wszystkie decyzje będą podejmowane niemal natychmiast w trybach niestandardowych, ekstraordynaryjnych, bo ty jesteś tym strażnikiem, strażakiem, przepraszam, który gasi pożar. Jeśli ten kanał Ci się spodobał, zasubskrybuj go. Dzięki temu co czwartek nowa porcja wiedzy o zarządzaniu projektami, a jeżeli film jest ciekawy, kciuk w górę doprowadzi do tego, że YouTube być może pomoże komuś, podrzucając ten materiał komuś, kto właśnie szuka odpowiedzi na pytanie, co mnie czeka, jeśli będę robił projekt, który rozwiązuje jakiś problem. Drugi typ projektu to te, które są inicjowane na podstawie czystej szansy rynkowej. Takie projekty są projektami, które mają nieco gorszą percepcję w firmie, no bo lepsze jest wrogiem dobrego, mówi się. W związku z tym, jeżeli jest jakaś szansa, to nie każdy ma ochotę teraz naprężać się, na przykład rezygnować z urlopu, żeby z tej szansy skorzystać. Tym bardziej, że może się okazać, że ja się, ja się będę bardzo mocno poświęcał, ale to ty z tego skorzystasz. Więc tutaj jest kluczowe wyzwanie. Może się okazać, że będziesz musiał stanąć przed wyzwaniem takim, jak udowodnienie, że ta szansa może przerodzić się w korzyści i te korzyści będą wymierne. Bo od razu ci powiedzą korporacyjni analitycy, że to, co jest pewne, to, że koszty będą takie, jak pokazujesz, bądź trochę większe, bo z reguły w projektach te koszty są takie, jak się pokazuje, bądź trochę większe, ale dzięki ryzykom, dzięki działaniom sił zewnętrznych może się okazać, że ta szansa stanie się bardzo szybko ułudą, a korzyści zostaną zeżarte kompletnie przez na przykład wzrost cen, przez inflację, przez inne rzeczy. I oni powiedzą, daj nam dowód, że to jest naprawdę korzyść, że warto to zrobić. Druga sprawa to mogą być takie projekty, w których ta korzyść jest naprawdę wielka, pod warunkiem, że zarząd coś zrobi, departament coś zrobi, zmienimy firmę, która nam dostarcza, zmienimy sposób magazynowania logistyki. I teraz kłopot jest taki, że decydenci często bardzo mają takie uszy wyczulone, wiecie, jak taki pies, ten fenek, pies pustynny, takie wielkie uszy na te korzyści i tego faktycznie oni słuchają, ale już jakoś ciężko im ogarnąć i tam w buforze zachować informację, że te korzyści są pod, pod, pod pewnymi warunkami. Ja pamiętam kiedyś miałem taką sytuację, gdzie ktoś mnie zapytał, czy, słuchaj, czy projekt według waszych analiz zakończy się w dziewiętnastym roku? Ja powiedziałem tak, pod warunkiem, że A, B, C, D, E, F, G, H. No i prawdę mówiąc, do słowa tak, uwaga była na sto procent, a pod warunkiem, że A, B, C, D, E, F, G, H, to już w ogóle zapomniano o tym. I po tygodniu na spotkaniu ktoś tam do nas mówi, no ale powiedzieliście, że to się zakończy.
Mówię, no tak, ale pod warunkiem A B C D, E, to, to takie tłumaczenie. Powiedzieliście, że się zakończy, no to co teraz próbujecie nas tutaj zniechęcać? Następnym razem przy takim pytaniu, jak ktoś mnie zapytał, czy to się zakończy w dziewiętnastym roku, powiedziałem nie, chyba że A, B, C, D, F, G, H. I muszę Ci powiedzieć, że to zdecydowanie lepiej w komunikacji działa, no bo słowo nie od razu buduje takie, o Jezu, naprawdę nie? Stracę stanowisko albo premię. No ale jest ratunek, pod warunkiem, że chyba że coś tam wykonamy i wtedy jest zupełnie, ta, ta uwaga jest przesunięta trochę dłużej i utrzymywana. No więc o tych warun- warunkach, które umożliwiają korzyści, musisz bardzo dokładnie, bardzo dokładnie o tym mówić. Kolejnym wyzwaniem tego typu projektów to jest tempo pracy, to znaczy jak coś jest szansą, czyli pewnego rodzaju luksusem, to jednak zasoby idą na potrzeby pierwszego rzędu, tego naj, najniższego rzędu, zabezpieczające mnie i mój dział. Tak samo decyzje podejmujemy najpierw te o kluczowych rzeczach, a te na temat szansy to później. Czyli jeżeli masz projekt, który jest warunkowany pewną szansą, no to możesz mieć pewnego rodzaju kłopoty z tym, żeby dotrzeć do właściwych zasobów decyzji i czasu, no bo to jest profilaktyka, a profilaktyka wiadomo zawsze przegrywa z tą działalnością codzienną. I ostatnie wyzwanie to jest utrzymanie uwagi interesariuszy, szczególnie, no, no wiesz, jak oni usłyszą, że jest szansa, na przykład, nie wiem, ktoś daje kasę, nie wiem, K P O się w końcu nam w naszym kraju pojawi i y, runą na nas deszcze tych y, eurasków. No i ktoś powie, jest, będziemy robić inwestycje, coś tam, coś tam, nie? No i jakby ten entuzjazm początkowy mija, zaczyna doskwierać codzienny trud realizacji projektów, to często interesariusze i ich uwaga przenosi się na, no, na nowe szanse, które ktoś tam przyniósł i opowiedział i tam lokują swoje zainteresowanie, szczególnie jeżeli w twoim projekcie jest na przykład trudno albo pojawiają się jakieś problemy, to im lepiej jest skupić się na nowej szansie i tam lokować swoją uwagę, niż patrzeć na smutny, zapracowany zespół. Więc ta tak zwana uwaga w trzecim miesiącu projektu to jest wyzwanie, żeby jeszcze się nie znudzić i żeby jeszcze utrzymać ten temat cały czas yy, gdzieś tam na szczycie listy zainteresowania ważnych decydentów. Miks to jest, ktoś by powiedział, najczęstszy yy, przypadek, szczególnie w dużych projektach, gdzie coś robimy, na przykład yy, redukujemy te koszty, bo są za duże. No i ktoś pada na to, no słuchajcie, no ale gdybyśmy troszeczkę więcej dolali pieniędzy, tam piętnaście procent, to moglibyśmy jeszcze skorzystać z, albo gdybyśmy to zrobili w taki to a taki sposób, to moglibyśmy się sfinansować w trzydziestu procentach z funduszy unijnych. A jeśli byśmy na przykład weszli i zatrudnili tutaj wykonawcę X i on by nam to zrobił, to potem możli-, moglibyśmy, otwierają się nowe możliwości, czyli miksuje się tą szansę, z, do, dorzuca się do tych projektów, do tego pierwotnego planu jeszcze jakieś inne motywy, które stoją za projektem. Więc jakie jest kluczowe wyzwanie takiego projektu? Po pierwsze, yy, najważniejsze jest to, żeby zrównoważyć te interesy. To znaczy pierwotny projekt, pierwotny powód, na przykład to było rozwiązanie problemu, plus priorytet drugi to są uzyskanie korzyści, bo już robimy ten projekt, zróbmy to raz a dobrze. To ważne jest, żeby równoważyć te interesy, żeby nie okazało się za chwilę, że ogon macha psem, że wprawdzie mieliśmy zredukować koszty projektu, przepraszam, koszty działania naszego przedsiębiorstwa, eliminując na przykład jakoś tam wysoko energo, energochłonne metody, a przy okazji jeszcze wyposażyć się w, w technologię, która coś tam robi. I często zdarza się, że ta technologia staje się dominująca, a ta obniżka kosztów to już w ogóle zapominamy o tym, nie? Więc tu trzeba pamiętać, żeby cały czas balansować, żeby ta równowaga była istotna. Druga sprawa, która jest kluczowa w każdym typie projektów, ale w takim właśnie miksowym szczególnie, to jest identyfikacja interesariuszy, czyli kto ma jaki interes i nieustanne dyskutowanie z tymi interesariuszami. Utrzymanie ich uwagi również jest kluczowe, szczególnie jeżeli się okaże, że jakiś interesariusz jest ważny, bo on coś musi zrobić w naszym projekcie, ale się dowiedział właśnie, że jego oczekiwanie nie będzie zaspokojone, bo w tym projekcie się nie zmieści. Plus do tego wszystkie wyzwania, które dotyczą pierwszego typu projektów i drugiego typu projektów, też możesz wziąć pod uwagę, one mogą cię, one mogą cię czekać w projekcie miksowym, który i ma ten element, gdzie rozwiązujemy problem i przy tej okazji jeszcze próbujemy skorzystać z jakiejś szansy. Jeśli temat zarządzania projektami Cię interesuje, zapraszam na stronę zarządzanie projektami kropka p l. Tam materiały na temat motywacji zespołów, na temat tego, jak projekt realizować. Myślę, że może pomóc również w stawianiu czoła wyzwaniom projektów różnych typów. Zarządzanie projektami kropka p l.